Ja przypomnę historię. Przez paręnaście lat w województwie śląskim, w centralnej części tego województwa, zabiegaliśmy o ustawę metropolitalną, która by dawała szansę na lepsze zarządzanie taką skomplikowaną tkanką i uzyskaliśmy z powodów wyborczych efekt nie w ostatniej, tylko w przedostatniej kadencji parlamentu, pod jej koniec, mianowicie została przyjęta ustawa o związkach metropolitalnych, na którą mieliśmy ogromny wpływ i w zasadzie ona wypełniała nasze oczekiwania. Dotyczyła na równych prawach wszystkich w Polsce. Niestety nie zostało wydane jedno rozporządzenie, mianowicie w sprawie wzoru wniosku o utworzenie takiego związku metropolitalnego. I to rozporządzenie nigdy już nie zostało wydane. Nowa władza po roku 2015 przystąpiła do tworzenia nowej ustawy, która praktycznie się nie różniła od starej, różniła się tylko praktycznie tym, że dotyczyła jednego województwa. I ta ustawa weszła w życie. Od paru lat działa Górnośląska Zagłębiowska Metropolia z oczywistymi problemami na starcie, z dogadywaniem się i tak dalej, ale działa. Przejęła transport publiczny, zunifikowała taryfy, rozszerzyła działalność i przygotowuje tworzenie kolei metropolitalnej, czyli wypełnia swoje statutowe zadania. Widać, że to ma szansę działać i rozwiązywać problemy. Polega to na tym, że ta ustawa daje możliwość przekazywania związkowi przez miasta członkowskie części zadań i to przez część miast członkowskich. Wcześniej regionalne izby obrachunkowe blokowały takie inicjatywy. To jest tylko przykład. Czyli wniosek jest z tego taki, że ustawa o związkach metropolitalnych jest konieczna i gdyby to doświadczenie rozszerzyć nie tylko na metropolię, tylko na inne sytuacje, które się zdarzają nawet w gminach wiejskich, ale o specyficznych problemach, to jakość zarządzania mogłaby być istotnie lepsza. I zobowiązaliśmy się do promowania tego rozwiązania. Powinniśmy teraz zabiegać o wprowadzenie ustawowych możliwości do tworzenia tego typu związków.
Jako Metropolia ta pomorska, złożyliśmy projekt ustawy o powołaniu metropolii do rządu Rzeczpospolitej, także w Sejmie był złożony i oczywiście upadł. Pan minister Szefernaker wtedy jeszcze mówił, że bardzo chętnie, ale poczekamy, jak to będzie na Śląsku i Zagłębiu. I tak do dzisiaj czekamy. Ten projekt jest gotowy i my go też przekażemy, bo może być taka sytuacja, przecież każda metropolia ma oddzielny projekt, tak jak jest w Niemczech chociażby.
To znaczy, ja uważam, to jest moje osobiste zdanie, że przydałyby się ramy do tworzenia tego typu związków, ale każdy mógłby być powoływany odrębną ustawą, która by uwzględniała specyfikę. Jak się zrobi jedną ustawę, która miałaby wszystko do końca regulować, to myślę, że to może być no, niefunkcjonalne.
Tak, zgadzam się z tym ostatnim komentarzem Zygmunta. Tu w istocie chodzi jedynie o pewne ramy, które można by formatować w zależności od sytuacji, od miejsca, od tego, czy mówimy rzeczywiście o metropolii, czy mówimy o jakimś innym związku funkcjonalnym odrębnie. Ja mam wrażenie następujące, że o ile kiedyś, powiedzmy, bardziej o te rozwiązania aglomeracyjne, metropolitarne zabiegały miasta, powiedzmy, stołeczne regionów, czy te większe podmioty samorządowe, o tyle dzisiaj, to jest przynajmniej to moje doświadczenie wrocławskie, także coraz silniej na tym zależy koleżankom i kolegom, którzy no, wraz z miastem stołecznym Dolnego Śląska, z Wrocławiem, budują metropolię czy aglomerację. Znaczy, my to robimy oczywiście dzisiaj, przypominam nam wszystkim, już na poziomie ZIT-ów, tak? Czyli w istocie te związki funkcjonalne już się jakoś wytwarzają, one działają lepiej lub gorzej, czy jest w nich większa bądź mniejsza konkurencja, ale już jest, że tak powiem, pewien fundament, w oparciu o który można by to budować. My we Wrocławiu to poza ZIT-em wzmacniamy na jeszcze co najmniej dwóch płaszczyznach. I to, co mnie cieszy, jest pewnym światełkiem w tunelu i nie jest to światełko nadjeżdżającego pociągu, tylko pewna szansa, to że wszyscy już dzisiaj, i ja, i koleżanki, i koledzy, widzimy, że brak tych ram prawnych jest antyrozwojowe, nie tylko już dla samej metropolii, ale już jest, powiedzmy, dysfunkcjonalne dla rozwoju ich tych mniejszych samorządów, które są, powiedzmy, dookoła miasta metropolitarnego. No i tutaj się oczywiście rozbijamy o te kluczowe kwestie, kwestie transportu publicznego, od takich powiedzmy trudniejszych i bardziej abstrakcyjnych, ale szalenie istotnych, jak kwestie smogu czy czystego powietrza, już nie wspominając.
Wypowiedzi Jacka Sutryka i Zygmunta a propos tych mniejszych gmin i tej presji, tej dążności do tego, żeby te metropolie jednak powstały. Z perspektywy już prawie dwuletniej funkcjonowania Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, ja powiem, że my z tym mamy teraz gigantyczny problem, bo to jest taka walka pomiędzy tym, co tu i teraz, a tym, co można robić strategicznie w metropolii. I niestety te małe gminy są dla nas potwornym obciążeniem, bo ich irytuje to, że w kasie jest dodatkowo 400 milionów złotych, bo tyle mniej więcej mamy wpływu z PIT-u tego 5% dla metropolii i oni by chcieli te pieniądze skonsumować już, teraz, dzisiaj, bo mają trudną sytuację, o której tu wielu z nas dzisiaj mówiło. I to jest oczywiście prawda. No ale nie po to metropolia powstaje, żeby rozdawać pieniądze tym mniejszym, biedniejszym, po to, żeby wyrównać szanse. Może nie tylko po to, o tak powiem. I trudno jest nam przekonać tych małych, że strategiczne rzeczy to jest właśnie budowa nowego systemu komunikacji opartego o kolej i wiele, wiele innych, etc., tych zapisanych enumeratywnie w ustawie zadań metropolitalnych. I nie cieszyłbym się aż tak bardzo, że jest taka dążność tych małych, bo tak jak powiedziałem, już mówię to z praktyki, może nie za wielkiej, mamy z tym gigantyczny kłopot. Tam, gdzie się pojawiają pieniądze, tego takiego prostego dążenia, o którym wy tutaj mówiliście, niestety już nie ma.
To ja tylko, żeby wyjaśnić sytuację do końca, bo ja też absolutnie się zgadzam z tymi głosami, które tutaj padły. Ten projekt, który my mamy, nie rozwiązuje problemu największych metropolii. Bo ten projekt, który my mamy, jest tym projektem takim przystającym do wszystkich sytuacji i on być może pomoże Wrocławiowi czy Poznaniowi na starcie, bo po to, żeby przeprowadzić ustawę indywidualną dla danej metropolii, to będzie potrzebny pewien proces i on trochę potrwa, bo będzie trzeba tą ustawę dogadać. To jest w jakimś sensie nowy szczebel samorządu czy nowy rodzaj samorządu terytorialnego, ponieważ on otrzymuje zadania własne. Natomiast ten nasz projekt, który mamy, on bardziej jest projektem umożliwiającym koordynację rozwoju. Tam prawie nie ma nowych pieniędzy. To jest narzędzie, które jest silniejsze niż stowarzyszenie i bardziej elastyczne niż związek komunalny i stwarza formalne możliwości. Ono ma organ przedstawicielski złożony z delegatów gmin, które wchodzą w skład, ale nie ma organu wykonawczego takiego, jak ma Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia. Ma dyrektora biura powoływanego z konkursu, czy ma taki Ma biuro wykonawcze, biuro, które prowadzi tą koordynację. Więc to jest słabsze niż Górnośląsko-Zagłębiowska metropolia. I takie metropolie jak Trójmiasto, Wrocław, Poznań, one będą potrzebowały, nie mówiąc już o Warszawie, one będą potrzebowały swojej własnej ustawy indywidualnej, zwłaszcza że rozwiązania najprawdopodobniej będą się trochę różnić.
Najlepiej by było mieć krótką ustawę, która by regulowała tryb tworzenia tych związków drogą też ustawową, różnorodnych, czyli żeby uregulować tryb. I wtedy, jeżeli by to przeszło, no to sens byłby, żeby pracować nad tymi szczegółowymi rozwiązaniami, bo inaczej możemy się tu wszyscy napracować, a ktoś to wrzuci do kosza. W związku z czym najpierw stwórzmy tą ścieżkę, tą możliwość, żeby później procedować ustawy dla poszczególnych obszarów. Bo na pewno byśmy byli przygotowani i należałoby to zrobić, aby wyjść z ustawą, która została już na Komisji Rządu i Samorządu ministrowi wręczona, naszego autorstwa, nowelizacja ustawy o pracownikach samorządowych, to są płace osób pochodzących z wyboru. I na pewno to zrobimy, ale nie od tego powinniśmy zacząć. Wprowadzenie w ustawie ustrojowej obowiązku konsultowania ze zrzeszeniami samorządów jako przedstawicielami wspólnot lokalnych projektów ustaw dotyczących szczególnie zadań własnych. No to jest taki krzyk w sprawie omijania Komisji Wspólnej i wszelkich konsultacji wtedy, gdy ustawy są zgłaszane przynajmniej formalnie przez grupę posłów. I no to jest przekleństwo ostatniej kadencji, w ten sposób największe dewastacje się odbywały i chcielibyśmy zapisu w stosownej ustawie, że to jest tryb nie do przyjęcia, jeżeli dotyczy zadań własnych, przynajmniej zadań własnych samorządu terytorialnego. Uwagi nie zostały uwzględnione. Organizacjom samorządowym na wniosek organów stanowiących ich członków powinno przysługiwać prawo skargi do Trybunału Konstytucyjnego. Zapewnienie udziału przedstawicieli jednostek samorządu terytorialnego w Radzie Dialogu Społecznego. To jest sprawa zupełnie oczywista, dlatego że jak żeśmy wyliczyli, to samorząd jest największym pracodawcą w Polsce. Zatrudniamy wspólnie w sumie Około 2 milionów ludzi. I nie jesteśmy traktowani jako pracodawca, czyli w ogóle nie bierzemy w dyskutowaniu problemów w ramach Rady Dialogu Społecznego, które to problemy nas jak najbardziej dotykają, jako pracodawców właśnie. Zapewnienie udziału przedstawicieli JST w radach mediów publicznych. To jest też z tych 21 tez sprawa, z tym tylko, że teraz jest doprecyzowana. Mianowicie zarówno na poziomie krajowym, jak i regionalnym. Dobrze by było, żeby media publiczne były obiektywne, teraz to wydaje się marzeniem niedościgłym, i prezentowały działania i stanowisko wszystkich uczestników życia publicznego, w tym i samorządów. I nie widzę powodów, żeby część władzy publicznej, jaką jest samorząd terytorialny, nie mogła mieć w ogóle wpływu na media publiczne. Więc uważam, że na pewno na poziomie regionalnym, o czym żeśmy wcześniej mówili, a zapis dotyczy również mediów krajowych i warto spróbować. Nowa ustawa o planowaniu przestrzennym. O tym będziemy mówili. Mamy zaproszonego eksperta, gościa, który, zaraz znajdę punkt, w którym to będzie. O, zaraz następny. Więc ja teraz to może pominę, bo będziemy dublowali dyskusję. O planowaniu mówiliśmy tutaj ze setkę razy i na pewno ustawa wymaga właściwie wyrzucenia do kosza i zastąpienia jej nową, i to pilnie. Ostatni punkt to jest systemowe zmiany w gospodarce odpadami. Mówiliśmy o tym też wielokrotnie, że taka kosmetyka, która się odbywa przy kolejnych nowelizacjach, praktycznie nic nie daje, a jeżeli już, to właśnie psuje ten system, jeszcze bardziej nas ogranicza, jeszcze do większych absurdów prowadzi w poszczególnych miastach czy gminach. Koszty rosną w postępie geometrycznym, a nie jest lepiej, tylko może być gorzej. Jeszcze wejdą kary za nieuzyskiwanie zadeklarowanych poziomów odzysku surowców. No i brniemy w ślepy zaułek, dlatego że w tym stanie na przykład rynku surowców wtórnych nie ma możliwości, żeby ten problem rozwiązać. W związku z czym trzeba się cofnąć 2-3 kroki i spojrzeć na problem świeżym okiem i dokonać zmian w założeniach. I wtedy dopiero można wyjść z opresji. Zmiana założeń to jest na przykład podyskutowanie o prymacie bezwzględnym recyklingu.